Od tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego dziewiątego roku jestem członkiem zespołu. Pierwsze próby odbywały się jeszcze w Starym Domu Ludowym Źródełko. Później przenieśliśmy się do nowo otwartego Domu Kultury. Wydawało nam się wtedy, że będziemy mieć wszystko, czego potrzeba, ale z czasem zaczęło się robić coraz ciaśniej. W tym roku mija już czterdzieści sześć lat mojej obecności w zespole z trzyletnią dłuższą przerwą, kiedy rodziłam dzieci. Dzięki pomocy wspaniałej teściowej mogłam już po kilku miesiącach wracać na próby. W zespole poznałam swojego męża, nie pamiętam już, którą byliśmy parą zespołową. Wzięliśmy ślub w strojach ludowych, doczekaliśmy się czwórki dzieci, które również były zaangażowane w działalność zespołu. Do dziś należy do nich dwójka z nich, córka Katarzyna i syn Bartek. Oboje również poznali swoje drugie połówki w zespole, Jolę i Krzysztofa. Pochodzę z Pól, z rodziny Gumulaków. Było nas ośmioro rodzeństwa, z czego siedmioro należało do zespołu Dolina Popradu. Można więc powiedzieć, że byliśmy zarażeni muzyką od kołyski. Mówią, że to się ssie z mlekiem matki. Moja matka miała piękny głos, a także babcia ze strony taty. Przez wszystkie te lata udawało mi się być solistką, tancerzem. Teraz, kiedy człowiek jest starszy, nie wszystkie stawy i kości pozwalają na dawne szaleństwa, ale wciąż gram główne role w prawie wszystkich przedstawieniach. Cieszę się, że udało mi się zarazić tą pasją moje dzieci, a teraz powoli wciągają się także młodsze wnuki. Zespół jest dla mnie jak druga rodzina. Po śmierci męża osiemnaście lat temu byłam w rozsypce. Wszystko przypominało mi o nim, bo przecież poznaliśmy się właśnie tutaj. To dzieci wciągnęły mnie z powrotem do zespołu. Pomału zaczęłam na nowo oddychać, inaczej myśleć, otworzyłam się na to, że wciąż mogę się tu spełniać. I tak jest do dziś. Pamiętam też jedną zabawną historię. W tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym dziewiątym roku pojechaliśmy z zespołem do Czechosłowacji. Byłam wtedy w szóstym miesiącu ciąży, a razem ze mną zespołowe dwie koleżanki, Krysia i Marysia. Ja byłam już najbardziej zaawansowana, ale wciąż byłam solistką i tańczyłam wszystkie tańce, nawet polkę przez stołek. Po powrocie kierownik powiedział do mnie: jakbym wiedział, że jesteś w ciąży, to ja dałbym ci polkę przez stołek.